Jestem normalnym człowiekiem, nie politykiem.
Demokracja nie polega na wrzuceniu kartki do urny. Istotą demokracji jest debata.
Proszę Państwa, co to za wybory, które nie miały kampanii wyborczej?
Nie możemy dopuścić, żeby pod płaszczykiem tej całej epidemii, która zabiera nadzieję, a niektórym z nas również życie, dokonywała się kradzież podstawowych dla nas wartości.
Absurd, bo to jest niegodziwość, bo to jest po prostu nieludzkie.
Jeżeli władza nie przenosi wyborów na inny termin, jeżeli władza nie wprowadza stanu klęski żywiołowej, to oszukuje obywateli i pozbawia ich swojego najważniejszego obywatelskiego święta.
Jeśli duża część społeczeństwa przebywa w stanie odizolowania, a polski parlament chce zbierać się na Stadionie Narodowym i jednocześnie władze mówią, że nic się nie dzieje, nie mamy stanu nadzwyczajnego, to co miałoby być takim stanem nadzwyczajnym?
Obecny szef siedzący w radiowęźle mówi, ale przecież to nie jest żaden problem. Ja roześlę sowy z Hogwartu, ale my nie mamy tylu sów, wszyscy krzyczą. Nie ma znaczenia. Damy radę.
dziesiątego maja wybory są zagrożeniem dla zdrowia i życia każdego. Młodej, młodego, starego, każdej Polki i Polaka.
Jeżeli ten absurd by się spełnił, to oczywiście nie chodźcie tam. Po to także, żeby się ocalić jako, jako ludzie.
A zatem osoby odizolowane na kwarantannie nie będą miały możliwości wzięcia udziału w akcie wyborczym.
Przykład francuski, gdzie takie wybory przeprowadzono, pokazał, jak katastrofalne może mieć to skutki. Nie powinniśmy iść tą drogą.
W demokracji nie jest ważne, kto jak głosuje, ważne jest, kto, kto liczy głosy. Czy za, za chwilę będziemy realizować y, demokratyczną y, politykę według, według myśli Stalina, no to byłoby dość kuriozalne, więc mam nadzieję, że tego nie dojdzie, bo jest to głupie, niemądre, amoralne i niewykonalne.
Musimy odróżnić wybory autentyczne, czyli demokratyczne, od pseudowyborów, czyli kpiny ze społeczeństwa.
Czemu tak bardzo nalegacie, że w nocy zmieniacie ustawy odnośnie tego, jak mają wyglądać wybory?
Wyborcom wszystkich partii politycznych powinno zależeć na tym, aby zaraziła się jak najmniejsza liczba osób.
Wolność oznacza prawo do twierdzenia, że dwa i dwa to cztery. Z niego wynika reszta. Późniejsze wybory nam tego nie zabiorą.
Decydujcie o swojej przyszłości, bo to wy tutaj mieszkacie.
Przestańmy wreszcie jak barany słuchać oszołomów. Fuck them all.